Za nieco ponad miesiąc mieszkanki Puław będą mogły skorzystać z bezpłatnego badania mammograficznego w naszym mieście. Rak piersi jest według statystyk najczęściej występującym nowotworem złośliwym u kobiet. Aby móc skutecznie leczyć tę podstępną chorobę, ważne jest wczesne wykrycie powstałych zmian, dlatego tak niezbędna jest profilaktyka polegająca między innymi na badaniach mammografem. We wtorek dwunastego lipca obok budynku zakładu remontowo-budowlanego przy ulicy Jaworowej stanie Mammobus. Badanie w nim wykonywane będzie bezpłatne dla kobiet w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat, które w ciągu ostatnich dwóch lat nie poddawały się mammografii. Panie w innych przedziałach wiekowych mogą skorzystać z badania odpłatnie w cenie stu złotych. Mammobus będzie dostępny dla potrzeb mieszkanek Puław i okolic w godzinach od ósmej do siedemnastej. Badaniami zajmować się będzie firma Medica. Wchodząc do Mammobusu należy przestrzegać reżimu sanitarnego, obowiązywać będzie maseczka. Wydarzenie odbędzie się w ramach Narodowego Programu Zwalczania Chorób Nowotworowych.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad pięćdziesiąt kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.